Witam serdecznie w kolejnym poranku z Biblią. Rozpocznijmy dzisiaj nasze rozważanie od fragmentu Słowa Bożego z Ewangelii Świętego Jana, 6 rozdziału, 37 wiersza. Wypowiedział te słowa Pan Jezus Chrystus. Wszystko, co mi daje Ojciec, do mnie przyjdzie, a tego, który do mnie przychodzi, precz nie odrzucę. Ten fragment Słowa Bożego wyraźnie przekonuje nas o tym, że do Jezusa Chrystusa przyjdzie każdy, kto jest przez Boga wybrany i przeznaczony do zbawienia. Ci, których Bóg przeznaczył do zbawienia, są nazwani w Słowie Bożym powołanymi przez Boga. Powołanymi przez samego świętego Boga, który w swojej suwerenności dokonuje takiego wyboru. Tylko Bóg podejmuje decyzję, kto będzie tym wybranym. Efezjan, 1 rozdział, 4 wiersz. Czytamy: w nim bowiem wybrał nas przed założeniem świata, abyśmy byli święci i nieskalani przed Jego obliczem z miłości. Widzimy więc ponad wszelką wątpliwość, że Bóg wybrał poszczególne osoby jeszcze przed założeniem świata. Wiemy o tym, że Bóg jest wszechwiedzący i dlatego zna tych, którzy we właściwym czasie i zgodnie ze swoją wolną wolą zaufają Jezusowi Chrystusowi w kwestii swojego zbawienia. Boże powołanie do zbawienia polega na wolnej i suwerennej łasce wszechmogącego Boga. To Bóg sam wybiera ludzi do zbawienia oraz czas, w którym ci ludzie zawierzą Chrystusowi, ponieważ On ich do tego powołał. W tym momencie ktoś mógłby pokusić się na oskarżenie Boga, że działa niesprawiedliwie. Bóg jest suwerenny wobec swojego stworzenia. Jest wolny w tym, że może wybrać kogo chce zbawić i jest wolny, by nie litować się wobec tych, względem których tak postanowił. Ludzie nie mają prawa oskarżać Stworzyciela za bycie niesprawiedliwym. Sama myśl dotycząca tego, że stworzenie mogłoby sądzić Stworzyciela, jest czymś niedorzecznym. Bóg rozpoczął w nas swoje dzieło. Wiara w to, że jesteśmy wybrani przez Boga, jest ważną i podstawową częścią człowieka zbawionego. Ufajmy, że Bóg, który nas wybrał i powołał, ma również moc dokończyć dzieło, które w nas rozpoczął. W nim mamy przebaczenie grzechów. W nim możemy wzrastać oraz rozwijać się we wszelkiej mądrości i zrozumieniu Jego woli dla naszego życia. Nie ma nic wspanialszego niż to, by otrzymać powołanie z nieba od samego Boga. Nie ma piękniejszego i lepszego życia niż to, by żyć dla Boga.
Pomyśl, jak wspaniale jest otrzymać łaskę od Boga i stać się częścią dzieła. Dzieła, które Bóg wciąż wykonuje wśród swojego ludu. Każda osoba, która otrzymała Boże powołanie, powinna z całego serca podążać za tym powołaniem i wybraniem, które Bóg dał nam w Jezusie Chrystusie. Bóg nie pyta o naszą przeszłość. Bóg nie pyta, skąd pochodzimy, jaka była nasza rodzina, ani to, co potrafimy sami osiągnąć. On wzywa nas, byśmy stali się uczniami Pana Jezusa Chrystusa. On czyni swoje dzieło w swoich wybranych uczniach. Gdy świadomie przechodzimy przez drzwi uczniostwa, musimy opuścić wszystko, co nasze własne i oddać nasze serce oraz życie do dyspozycji Bogu. To trwa przez całe nasze życie. W liście świętego Pawła do Galacjan, 2 rozdział, 20 wiersz, czytamy: Z Chrystusem jestem ukrzyżowany. Żyję więc już nie ja, ale żyje we mnie Chrystus, a obecne życie moje w ciele jest życiem w wierze w Syna Bożego, który mnie umiłował i wydał samego siebie za mnie. To jest wielkie dzieło Boże dokonujące się w nas. Jeśli tylko ofiarujemy się całkowicie dla Boga i już dłużej nie żyjemy dla samych siebie. Własne życie to inaczej grzech, który mieszka w naszym ciele. Gdy zobaczymy nasze własne życie w świetle Bożej sprawiedliwości, musimy uniżyć samych siebie. Z łaski Boga otrzymujemy wspaniałe uwolnienie, które sprawia, że mamy radość we wszystkich okolicznościach naszego życia. Bóg może wykonać wspaniałe i twórcze dzieło w każdym człowieku, który jest wierny swojemu powołaniu. Nie da się znaleźć tej wspaniałej możliwości u kogoś innego, ani w innych źródłach, jak tylko w Jezusie Chrystusie. Nie bierz pod uwagę przeszłości, ani tego, skąd pochodzisz, lecz uchwyć się wiary w moc oraz pomoc, jaką Bóg daje Tobie przez żywą Ewangelię Jezusa Chrystusa. Wszelkie duchowe błogosławieństwa zawarte w Jezusie Chrystusie są dostępne dla tych, którzy są Jemu wierni i posłuszni. Wierna i wytrwała służba Bogu jest pełna duchowych bogactw oraz pełna błogosławieństw. Jeśli jesteś nowym stworzeniem, człowiekiem zrodzonym z Ducha Świętego, uchwyć się swojego niebiańskiego powołania i w zaufaniu wierz w twórczą moc, która jest w Bogu i Jemu służ w pełnym posłuszeństwie. Jeśli jesteś człowiekiem żyjącym dzisiaj bez celu i nie widzisz sensu życia, jeśli nie widzisz, nie czujesz, nie rozpoznajesz swojego powołania, zwróć się do świętego, suwerennego, pełnego łaski i miłości Boga i w pokorze, uniżeniu, w gorliwej, szczerej, szczerej modlitwie poproś Ducha Świętego.
By objawił Tobie Boży plan dla Twojego osobistego życia. Niech Bóg Was, kochani, błogosławi. Amen.